Witajcie! Dziś spotykamy się odrobinę nietypowo nad budowaną południowo-zachodnią obwodnicą Brzeska i na prośbę części widzów zwiedzimy z lotu ptaka budowę drogi ruchu przyspieszonego D K siedemdziesiąt pięć. Przy okazji witam i pozdrawiam mieszkańców Brzeska i okolic. Jakiś czas temu obiecałem, że na kanale zaczną w miarę możliwości pojawiać się materiały nie tylko z Krakowa i jego bliskich okolic, ale od czasu do czasu również tych dalszych. Nasz przelot zaczynamy nad Cesarskim Gościńcem i lecimy w stronę ronda łączącego ulicę Kościuszki i Konopnickiej. Budowany odcinek stanowi fragment łącznika brzeskiego, łączącego węzeł autostradowy Brzesko z drogami krajowymi D K dziewięćdziesiąt cztery oraz D K siedemdziesiąt pięć. Zakres prac przewiduje budowę trzykilometrowej drogi głównej ruchu przyspieszonego D K siedemdziesiąt pięć, przebudowę istniejącego ronda w ciągu drogi krajowej D K dziewięćdziesiąt cztery i D K siedemdziesiąt pięć w miejscowości Jasień, budowę nowego ronda w miejscowości Okocim i wspomnianym odcinku drogi Cesarski Gościniec, budowę koniecznych obiektów inżynierskich jak wiadukty, mosty, przebudowę lokalnych istniejących dróg dojazdowych w obrębie budowy. Celem inwestycji jest zwiększenie przepustowości i płynności ruchu tranzytowego i, co najważniejsze, wyeliminowanie ruchu tranzytowego z centrum Brzeska. Budowany odcinek pozwoli na przejazd z autostrady dalej na południe w kierunku Sądecczyzny z ominięciem Brzeska. Odciąży to ruch w mieście na ulicach Kościuszki, Księdza Popiełuszki i Mickiewicza. Droga będzie miała dwie jezdnie, każda z dwoma pasami ruchu. Na trasie poza wiaduktem powstaną dwa mosty nad rzeką Uszwicą, które będą częścią ronda kończącego tę trasę. Rondo zostało zaprojektowane w taki sposób, żeby pozwolić w przyszłości na bezkolizyjny wjazd na planowaną sądeczankę. Przewiduje się, że nowa droga rozładuje korki, co pozwoli przyspieszyć przejazd drogą na Sądecczyznę nawet o kilkadziesiąt minut. Droga będzie zaczynała się na istniejącym obecnie rondzie w Jasieniu i kończyła na budowanym nowym rondzie w Okocimiu i jest początkiem zapowiadanej od lat nowej sądeczanki. Prace przy budowie rozpoczęły się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i miały skończyć w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, co niestety na tym filmie możemy wyraźnie zobaczyć, że nie jest już realne. Tak, będą opóźnienia.
Główny wykonawca opóźnienia tłumaczy trudnymi warunkami meteorologicznymi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz opóźnieniami związanymi z przebudową sieci wodno-kanalizacyjnej. Nowy przewidywany termin zakończenia prac zakłada, że będzie to najwcześniej jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak przy okazji, skąd my to Krakusy znamy? Podsumowując, wartość umowy na realizację opiewa na kwotę blisko osiemdziesięciu milionów złotych. Zleceniodawcą jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Krakowie, a głównym wykonawcą Eurovia Polska. Łączna wartość inwestycji wynosi dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych. Nadzór budowlany natomiast prowadzi konsorcjum firm Incol Consulting i M P Consulting. Aktualny postęp z prac według oficjalnych danych na stronie inwestycji wynosi siedemdziesiąt trzy procent robót budowlanych oraz postęp czasowy dziewięćdziesiąt pięć procent. Na koniec dziękuję patronom i zachęcam jak zwykle do subskrypcji kanału. Magiczna granica dziesięciu tysięcy subskrypcji, która jeszcze rok temu wydawała się mało realna, właśnie została osiągnięta w dniu dzisiejszym. A ja z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy. Jak sądzicie, uda się zdobyć kolejny próg dwudziestu tysięcy osób zebranych wokół Kraków z nieba? Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na kolejnym filmie.
Dreams are whispering, night is rising, paths are twisting, hopes devising, hearts are rebel, minds defiant. Hear me, God, in this moment. Giant jars are falling, shadows calling, hearts are breaking, faith is shaking, youth in darkness, dreams are silent, searching answers, feeling violent. Why'd you leave me? Can you see me? Rebel running, storm is coming, eyes are misty, soul is twisting, heart in pieces, world is drifting. God, I'm calling, tears are falling, hear my anger, feel my danger, lost and lonely. Are you only watching silent? Here beside me, God, I'm crying, no more lying. Soul is weary, future's blurry. I'm still searching, truth I'm learning. Keep on fighting, dark ignited. Burning world is turning, roads are twisting, hopes resisting. In the chaos, voices whisper, faith is fragile, dreams are crisper. Guide my footsteps, hear my regrets, hearts confusing, faith I'm choosing, paths are fleeting, strength is seeping. Hold me closer, hear me weeping. God, I'm calling, tears are falling, hear my anger, feel my danger, lost and lonely. Are you only watching silent? Here beside me, God, I'm crying, no more lying. Soul is weary, future's blurry. I'm still searching, truth I'm learning. Keep on fighting, dark igniting. Voices echo, winds are shifting, burdens heavy, spirit lifting, lost horizons, hearts divided, truth is hidden, faith is guided. Hear my pleadings, mind is reeling, wounds are healing, life revealing. In the silence, find your presence, seeking solace, feeling essence. God, I'm calling, tears are falling, hear my anger, feel my danger, lost and lonely. Are you only watching silent? Here beside me, God, I'm crying, no more lying, soul is weary, future's blurry. I'm still searching, truth I'm learning, Keep on fighting, dark igniting. Faith and freedom, paths I lead on. Hear me praying, life's betraying. Hear my story, seeking glory, standing taller. Hear me holler, God, I'm calling. Tears are danger, lost and lonely. Are you only watching silent? Here beside me, God, I'm crying. God, I'm calling. God, I'm crying. God, I'm calling. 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 Stars are falling, faith is calling, dreams are silent, hopes igniting. Hear my story, seeking glory, standing taller. Are you with me?